Muszę powiedzieć szczerze wam, że rozmawiałem z dwoma, trzema innymi kandydatami. Jeden był Polakiem, ale wydaje mi się, że było za wcześnie, żeby zaproponować jego kandydaturę. Spotkałem się też, rozmawiałem z jednym czy z dwoma trenerami zagranicznymi, ale jestem przekonany, że wybór, który dokonaliśmy, jest wyborem najlepszym. Miałbym do was bardzo serdeczną prośbę, żebyśmy wszyscy byli za naszym selekcjonerem, żebyśmy, jak to często u nas bywa, na początku nie widzieli tylko wady, tylko same, e, same zalety. Nie jest to łatwa rola, bo my ze słabszymi od siebie wygrywamy, z normal, takimi jak, jak my czasami się męczymy, a z lepszymi przegrywamy. Na pewno mamy problemy jako polska reprezentacja, bo jeżeli nie, nie mielibyśmy problemów, to Adama by tutaj nie było. Adam jest po to, żeby te problemy rozwiązał. To tyle. Gratuluję Adamowi, życzę Adamowi wszystkiego najlepszego. Jestem przekonany, że absolutnie nie przerośnie go funkcja selekcjonera reprezentacji narodowej. O tym jestem absolutnie święcie przekonany. A teraz oddaję głos selekcjonerowi reprezentacji Polski Adamowi Nawałce, i, a potem to już normalnie konferencja, którą prowadzi pan Kwiatkowski. Dziękuję uprzejmie.
Dziękuję bardzo. Olbrzymi zaszczyt prowadzenia reprezentacji Polski. Myślę, że jest to celem każdego ambitnego trenera spełnienie marzeń i z pewnością będę robił wszystko, aby nie zawieść zaufania prezesa Bońka, który zadecydował o tej funkcji, i oczywiście wszystkich kibiców.